Odzyskałam moją córkę. Sama mówi, co jej pasuje, a co nie. Opowiada, co ją martwi, co cieszy.
Dora od dzieciństwa otrzymuje leki, które na prośbę matki zostają odstawione. Tym samym wkracza do zupełnie obcego i nieznanego jej dotąd świata.
Mamy potrzebę szufladkowania, tak jak mamy potrzebę tworzenia sobie usystematyzowanych reguł, według których postępujemy, tak jak mamy potrzebę nazywania, co jest moralne, co jest niemoralne, o czym wypada mówić, o czym nie wypada mówić. Dora <clears throat> zadaje pytania spontanicznie i te pytania powodują, że no, rozkładamy ręce, bo bardzo często wiele poglądów, które przyjmujemy, nie posiada żadnego uzasadnienia.
Reżyser w tytułowej roli Dory obsadził Julię Sobiesiak, absolwentkę PWST w Krakowie, która tym spektaklem debiutuje na toruńskiej scenie. Pierwsza rola stanowi dla niej nie lada wyzwanie.
To jest, myślę, że wielka rola fascynująca dla każdego. To jest tym bardziej, że przez cały czas znajduję się na scenie, więc to jest dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, bo mogę przeżyć na scenie ten proces wszystkiego, co się z nią dzieje. Dlatego to jest jakieś takie, z jednej strony to jest bardzo trudne, a z drugiej <laughs> strony myślę, że może jakoś mi to ułatwia, że nie muszę się rozpraszać tym, że tutaj coś wejść stąd, wejść stąd, <laughs> tylko po prostu jestem cały czas i jestem w tej postaci, staram się ją jakoś przedstawić. No i to jest wielkie. Myślę, że dla każdego, czy ktoś debiutuje, czy nie, to to jest wielkie.
Lukas Barfuss nie ocenia sytuacji postaci. Poprzez umowność i skrót próbuje odejść od realizmu, tworząc wnikliwą metaforę współczesności.